Hej, hej, dziś otynkujemy i udekorujemy tort, który składaliśmy w ostatnim filmie. Wiem, dawno mnie tutaj nie było, miałam mnóstwo pracy, ale wracam z nową energią i pomysłami. Na początek nakładam warstwę okruszkową i wkładam tort do lodówki na trzydzieści minut. Jak widzicie, tynkuję też mini torcik. Z tego będzie wieżyczka na samą górę tortu. Po schłodzeniu tynkuję zarówno duży tort, jak i mini torcik, który będzie wieżyczką. Potem delikatnie nakładam mini torcik na szczyt dużego. Wszystko dokładnie wyrównuję i całość znów trafia do lodówki, żeby dobrze się schłodziło przed dekorowaniem. Gdy tort jest już dobrze schłodzony, przechodzę do dekorowania. To moja ulubiona część. Wszystkie dekoracje zrobiłam sama. Od kwiatków przez motylki z masy cukrowej, aż po białe drzwi z różowym serduszkiem. Na szczycie znalazła się wieża i okna. Efekt końcowy przypomina bajkowy zamek. I tak wygląda gotowy tort. Jestem mega dumna, bo wszystko zrobiłam sama. Od biszkoptu po najmniejsze dekoracje. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich projektów i jak krok po kroku się rozwijam, zostaw obserwację. Będzie więcej słodkich, kolorowych i bajkowych wypieków i jeszcze trochę magii.